Witam was, moi drodzy, jestem ZygfrydQ, a to jest Keep Talking and Nobody Explodes, czyli e, ciągle gadaj, a nikt nie wybuchnie. Odcinek drugi, ze mną jest nadal CreeX, który próbuje po mistrzowsku opanować instrukcję.
Witam.
No, pierwsza bomba na dziś to będzie One Step Up, czyli bomba dwa trzy z podstawowych jeszcze, bo zostały, zostały podstawowe, bo ostatnio nam się nie udało rozbroić. Zobaczymy, jak nam pójdzie.
Dobra.
Dobra, ten ekran, bla bla bla, dawać bombę. Jest zegarek. Jakiś alarm, jasny gwint.
Nie trochę zapierdolę.
Czekaj, czekaj, o! Skończ. Dobra. Mam bombę. E, kabelki, te kolorki mrygające, czyli Simon mówi, zapamiętywanie i symbole.
No.
Co chcesz najpierw? Kabelki?
Dawaj kable.
Dobra, y, pięć kabli, żółty, niebieski, czerwony, biały, czerwony.
Mhm. Mm, ostatni jest czerwony.
Tak.
E, czarny?
Nie, czerwony.
Czerwony. A, a ile jest kabli czerwonych?
Dwa.
Jest jakiś czarny?
Nie.
Nie ma. To przedni i drugi kabel.
Okej. Okay. Symbole Simon mówi, zapamiętywanie?
Mm, symbole.
Dobra. E, B, odwrócone S kropkami, omega i takie połączone A E.
Ehm, dobra, to B,
No.
S kropkami,
No.
A, E.
Dobra. E, Simon mówi, czy zapamiętywanie?
Simon mówi, dawaj.
Dobra, mryga zielony.
Yy, samogłoska na numerze seryjnym?
Ehm, tak.
Jest. Mm, dobra. Yy, co, co myga?
Zielony.
Yy, zielony. To żółty kliknij.
Nie.
Jak to?
No nie wiem.
Jest jeden błąd, tak?
Czekaj, kurde, na numerze seryjnym, ja na to co innego patrzyłem. Nie, nie ma, nie ma samogłoski na numerze seryjnym. Jest jeden błąd, tak.
O właśnie.
Przepraszam, mój błąd.
Dobra. Yy, co mryga?
Jeden, teraz mamy jed, jedną pomyłkę. Mryga zielony, nie ma samogłoski.
Yy, zielony, to żółty.
Okej. Okay. Zielony, niebieski.
Yy, żółty, niebieski.
Zielony, niebieski, zielony.
Żółty, niebieski, żółty.
Zielony, niebieski, zielony, żółty.
Eee, żółty, niebieski, żółty, zielony.
Zielony, niebieski, zielony, żółty, zielony.
Żółty, niebieski, żółty, zielony, żółty.
Okej. Dobra, e, zapamiętywanie. Na wyświetlaczu jest jedynka.
O jest.
No, to jest najgorsze, nie? Trzeba to zapisywać.
<laughs> Na wyświetlaczu jest jedynka.
Zapisujesz to? Bo ja nie mam żadnego długopisu tutaj. <laughs>
Spróbuję zapamiętać. Um, jeżeli na wyświetlaczu jest pierwszy, naciśnij guzik na drugiej pozycji.
Na drugiej pozycji, tak? Dobra.
Tak.
Nacisłem. To była czwórka jakby, co?
Dobra, to jeden, cztery. Yy, no.
E, czwórka teraz jest.
Yy, yy, naciśnij guzik, który jest w tym samym miejscu, co nacisnąłeś w etapie pierwszym.
Dobra, czyli znowu. To była jedynka tym razem.
Okej.
Znowu jest czwórka.
Okay. Naciśnij guzik z etykietką cztery.
Dobra, to był pierwszy guzik. Trójka.
Mm, Ten sam guzik, który w tym samym miejscu jest co na etapie drugim. To jeden, cztery.
Dwójka to była.
Yy, mhm.
Trójka na wyświetlaczu.
Ty, a to jest etap czwarty czy piąty?
Piąty.
Piąty.
Trójka na wyświetlaczu, szybko.
Yy, I co jest?
Trójka, trójka, trójka.
Co jest? Co jest?
Trzy, trzy, trzy.
Trójka. Co na etapie cztery? Ten sam przycisk. Z tą samą etykietą.
O kurde, to z tą samą etykietą. O kurde, nie wiem, jaka była etykieta.
No.
Nie, wybuchliśmy.
Dwa? No nie. Chyba dwa to było.
Kurde, ja nacisnąłem jedynkę. Znaczy nie, pozycja druga była, ale mówię, że z etykietą tą, która była na, na czwartym.
Ja pierdzielę, dobra. Mhm.
Czekaj, ja zlokalizuję sobie jakiś długopis. I próbujemy jeszcze raz. Dobra, mam nadzieję, że to piszę.
No właśnie.
No, do tego momentu bez długopisu widzę, może być ciężko. Dobra, te same moduły.
Jeżeli będzie to zapamiętywanie, to zróbmy to od razu może.
Dobra, to dawaj, zaczynamy od zapamiętywania. A nie, nie ma zapamiętywania teraz, o kurde.
Dobra. Tak?
Nie, nie ma. E, kabelki, symbole, labirynt i słówka.
To kabi, kabelki.
Dobra, pięć kabli. Czarny, biały, żółty, czarny, biały.
Mhm.
Jest czerwony? Nie ma.
Nie.
Mm. Pierwszy kabel.
Dobra, co teraz? Symbole?
Ehm, tak.
A, E, S kropkami, omega i takie przekreślony znak równa się.
Ehm, to S kropkami
No.
przekreślone równa się
No.
A E.
Dobra, e, słówka czy labirynt?
Mm, słówka.
Dobra.
Tylko ciekawe, czy to jest to, czy to, kurna. <laughs> Nie jestem pewien.
Takie mam sześć guzików i wyświetlacz ze słów. Na każdym guziczku jest jakieś słówko i wyświetlacz ze słówkiem.
A, dobra, no.
No dobra, wyświetlacz mówi OK.
Eee, a to jest O K A Y, tak? O K Y.
Tak. OK, no.
Dobra. No to górny prawy róg.
Nie.
Nie?
Nie, e, guzik mówi, znaczy wyświetlacz mówi lead, lead.
Mm. A to chyba... Czekaj. O kurwa.
Nowy moduł, będzie nam problemy sprawiał. <laughs>
Lead.
Tak.
Lead. Okej. Okay. A co tam masz napisane?
E, na guziczkach?
No.
Ur, U, R, your, your, uch, huch, u.
O Holender. Mm. Nie no, bo nie ogarniam, o co tu chodzi za bardzo.
Guziczki nas pokonają. O, no to grubo. Od razu mam zestartować?
A co masz w dolnym prawym rogu?
E, U.
U.
Tak.
I co masz wypisane?
Lead.
Eee, a na przyciskach?
Ur, U, R, your, your, uch, huch, u.
Jezu. No to spróbuj U.
Nie.
<laughs> Co, co tu chodzi? Jezu.
Zaraz jest napis hold on.
Hold on. No to mam.
I to jest dolny... A co masz w dolnym prawym rogu?
E, nothing.
Nothing.
Wybuchłem.
No nie ogarnąłem o co.
To...
O! Chyba już wiem.
Dobra, to przeczytaj sobie na spokojnie jeszcze raz z tymi słówkami, guziczkami. E, I zaraz zrestartujemy.
Dobra.
Powiedz kiedy.
Ja pierdzielę.
<laughs> A więc chyba, że te słówka masz wypisane od lewej do prawej, czy coś takiego, bo pamiętam, że kojarzę to na, na instrukcji, nie?
Tak, bo to jest tak, że przeczytaj, co jest napisane na wyświetlaczu, co nie?
No.
I potem trzeba sprawdzić tam w kroku pierwszym, którą etykietkę przeczytać. I tu masz te, masz te właśnie wypisane. To wszystko, co masz wyświe- na wyświetlaczu i wszystkie opcje, co nie?
No i to jest chyba tak, że zależnie od tego, co jest w wyświetlaczu, ja ci czytam, co jest na guziku i zależnie od tego, co jest na guziku, ja muszę jakiś inny guzik nacisnąć. Chyba jakoś tak to było.
Dobra, i chyba wiesz co? Które pojawia się w odpowiedniej liście. Dobra, możemy spróbować.
Dobra, daję powtórkę.
Może tym razem.
Zobaczymy, co będzie tym razem, bo to wiesz, nie jest powiedziane, że to samo.
No właśnie.
E, labirynt, zapamiętywanie, symbole i guzik, co chcesz?
No to dawaj guzik.
Niebieski z napisem press.
Masz diodę K R? C R?
E, nie, C L R mam.
A.
Albo T R N.
A jeszcze raz jaki kolor?
E, niebieski, press.
Niebieski. A masz może F R K? Diodę?
E, nie widzę takowej.
Dobra, to teraz przytrzymaj przycisk.
Żółty.
Żółty. Jeżeli pojawi się pięć.
Dobra. To ci symbole czytam. E, podwójne K, e, zawijas, pusta gwiazdka i lambda przekreślona.
No to zawijas.
No.
dwa K.
No.
Lambda.
Okej. Labirynt czy zapamiętywanie?
Eee, zapamiętywanie to jest... Czekaj.
Duży wyświetlacz z, z numerkiem, nie?
Eee, dobra, mam. No, no, mam.
Dobra. E, na wyświetlaczu jedynka.
Jedynka, no to naciśnij przycisk na drugiej pozycji.
Dobra, i to jest dwójka. Czekaj, ja zapisuję to sobie, więc...
Mhm.
Trójka teraz jest.
E, trójka. E, pierwszy guzik od lewej.
Pierwszy od lewej. Czyli to jest trzy. Nie.
Okej.
Było źle, od nowa. Na wyświetlaczu...
Źle?
Tak, było źle.
Hmm.
Eee... Aha, dobra, to chyba wiem czemu. Nieważne, jedynka na wyświetlaczu.
E, dru- na drugiej pozycji.
Na drugiej pozycji, dwójka.
Mm, dwójka.
Tak. Eee, jedynka na wyświetlaczu.
Yy, mm, na, naciśnij guzik z etykietką cztery.
Dobra, to jest na drugiej pozycji. Na wyświetlaczu dwa.
E, naciśnij guzik z tą samą etykietką, co nacisnąłeś w etapie pierwszym.
W etapie pierwszym, w etapie pierwszym była dwójka. Dobra, jest. Czyli to była pierwsza pozycja, yy, numerek dwa. Teraz jedynka jest.
E, naciśnij guzik, który jest w tym samym miejscu, co nacisnąłeś w etapie jeden.
W etapie jeden, czyli na drugim miejscu jedynka. E, czwórka.
E, naciśnij guzik z taką samą etykietką, jak miał guzik na etapie trzy. Etapie trzy.
Na, na etapie trzy. Yy, z taką samą etykietką, nie na tej samej pozycji, tak?
Tak, tak.
Dobra, czyli etykietka dwa.
Etykietką.
Tak, dobrze. Labirynt, labirynt jeszcze.
Wreszcie.
Pierwszy od lewej i pierwszy...
E, labirynt.
Nie, drugi od lewej, yy, pierwszy od góry i osta...
A czekaj jeszcze chwilę, dobra, mam, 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 no.
Dobra. Drugi...
Podaj mi kółeczka.
Kół, kółeczka. Drugie od lewej, pierwszy od góry i pierwszy od dołu. Oba są drugi od lewej. Masz?
E, no, pierwszy od góry i pierwszy od dołu.
Tak.
Dobra, mam, no, mam. Gdzie masz trójkąt?
E, kropkę... E, trójkąt mam e, drugi od prawej, trzeci od dołu. A kropkę mam e, pierwszy od lewej, trzeci od góry. Dawaj, szybko potrzebujemy.
E, I ta kropka gdzie?
E, trzecie od góry, pierwsze od lewej.
Dobra, e, to tak, lewo.
No. Nie mogę lewo, pierwszy od lewej przecież jest. Ja jestem kropką. Do trójkąta idę.
Kurna, to w dół?
Nie.
Czekaj, jeszcze raz.
Za późno, osiem sekund. Labirynt.
O Jezu.
Kółeczka są pierwszy od góry, pie- drugi od lewej i pierwszy od dołu, drugi od lewej.
To, to, to wiem, to mam, no.
Trójkąt był drugi od prawej i trzeci od dołu, a kwadracik był pierwszy od lewej, trzeci od góry.
Drugi od prawej, o Boż. A ja od lewej chyba zobaczyłem.
Trójkącik.
No.
Dobra, dawaj, jeszcze raz.
Jezu, te labirynty to po prostu nie wiem.
E, kabelki, zapamiętywanie, Simon mówi i guzik.
No to dawaj kabelki.
E, żółty, czerwony, niebieski, czerwony, czarny, czarny.
E, czyli sześć.
Tak.
Ile jest żółtych?
Tak. Pierwszy.
Ale ile? Ile?
Jeden.
E, jest jakiś biały?
Nie.
E, jest jakiś czerwony?
Dwa.
E, to przedni czwarty przewód.
Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. E, zapamiętywanie, Simon mówi, guzik.
Guzik, dawaj guzik.
Czerwony z napisem detonate.
E, ile jest baterii?
E, dwie, jedna podw-, nie, dwie podwójne, jedna duża.
E, naciśnij i natychmiast puść.
Okej. Simon mówi czy Memento?
E, Simon mówi.
Dobra, mryga mi niebieski.
E, samogłoska jest?
W numerze seryjnym nie.
Nie ma. I niebieski. No to kliknij żółty.
Tak. Okej. Dwa razy niebieski.
E, dwa razy żółty.
Niebieski, niebieski, żółty.
Mm, żółty, żółty, czerwony.
Okej, zrobione. Memento. Wyświetla się trójka.
Mm, trójka. E, naciśnij guzik na trzeciej pozycji.
Na trzeciej to jest czwórka. Wyświetla się dwójka.
Mm, naciśnij guzik, który jest w tym samym miejscu, co nacisnąłeś w pierwszym etapie.
Czyli na trzecim i znowu czwórka. Czwórka.
E, naciśnij guzik z etykietką cztery.
Na czwartej pozycji. Czwórka.
E, guzik ten sam, w którym jest, który jest w tym samym miejscu, co na etapie drugim.
Czyli w-, na trzecim miejscu i to jest czwórka. Czwórka. Strasznie dużo czwórek.
Guzik z tą samą etykietką, jaką miał guzik na etapie trzy.
Czyli z etykietą cztery. Zrobione, udało nam się.
O jest.
Rozbrojona bomba, ale ta już była trudna trochę.
No.
Masakra.
To co, próbujemy jeszcze jedną?
A, jak chcesz.
No ja bym jeszcze jedną spróbował walnąć.
Dobra.
Trzy moduły, trzy pomyłki. Czyli jeden moduł mniej, ale będzie trudniej chyba w takim razie coś.
No.
Eee, nie, memento, kabelki, labirynt. A, mniej czasu teraz.
No to kabelki.
Kabelki, trzy kabelki. Biały, czerwony, biały.
Ostatni przewód.
Memento, mryga, bia- mryga zielony. Znaczy Simon mówi, co ja gadam.
W sensie Szymon mówi. No, no, no.
Simon mówi, tak.
Yy, który?
Mryga zielony jest samogłoska.
Jest samogłoska. To żółty.
Ok. Dwa razy zielony.
E, dwa razy żółty.
Dwa razy zielony, żółty.
Mm, żółty, żółty, zielony.
Ok, labirynt. E, kółeczka są.
Czekaj chwilę, czekaj chwilę. Zjadę sobie. Okej, okay, mam.
Pierwszy od lewej, drugi od góry. I pierwszy od prawej, trzeci od góry.
No. Mm, dobra, mam.
Dobra, trójkąt. Trzeci od prawej, trzeci od dołu.
No.
A kropeczka pierwsza od góry, druga od lewej.
No to tak, dół.
Nie.
No nie.
Kropka. Druga od lewej, pierwsza od góry.
Druga od lewej. No to dobra. Prawo.
No.
Dół.
No.
Lewo.
No.
Dół.
No.
Prawo.
No.
Dół.
No.
Prawo.
Dobra.
No.
Wygraliśmy. <laughs>
Jezu. Nie wiem czemu, ale coś w te labirynty.
No. Dobra. Udało się podstawowe bomby, ale myślę, że zaawansowane zostawimy na następny raz. Bo dzisiaj już <laughs> chyba starczy emocji.
Mm.
Tak więc e, dzięki tym, którym chciało się oglądać, jak e, próbujemy nie wybuchnąć. I co? No i żegnamy się do następnego. Na razie.
No, na razie.